Zabrać jej broń. Już, bez pytań. Rozkaz przeciął chłodne, leśne powietrze niczym ostrze. Pięciu instruktorów ruszyło bez wahania, otaczając kobietę, którą po cichu ochrzcili mianem największej pomyłki w historii programu. To, co wydarzyło się w ciągu następnych osiemdziesięciu trzech sekund, miało na zawsze wryć się w ich pamięć. Miało zburzyć wszelkie założenia, obrócić reputację w gruzy i przemienić Zofię Nowak ze zwykłej administracyjnej pomyłki w kogoś, na kogo Wojsko Polskie nie miało żadnych procedur. To opowieść o tym, jak cicha kobieta wyeliminowała pięciu elitarnych żołnierzy i dlaczego nagranie z tego zdarzenia pozostaje ukryte za klauzulami tajności, które oficjalnie nie istnieją. Zanim do tego dojdziemy, chcę się czymś z wami podzielić. Historie takie jak ta Zofii wymagają miesięcy pracy, zatarte nazwiska, zaginione akta, szepty, których nikt nie chce powtarzać. Ale są ważne, ponieważ siła nie zawsze krzyczy. Czasem wchodzi po cichu i pisze zasady na nowo. Konwój zgrzytliwie zatrzymał się przy bramie południowej, sektor Gamma, a poranny chłód już wdzierał się przez szyby, gdy siedemnaście kandydatów przygotowywało się na swoją próbę. Większość z nich miała ten sam wyraz twarzy, zaciśnięte szczęki, nerwowe spojrzenia, adrenalina napędzana kofeiną. Ale sierżant Marek Jankowski, obserwujący ich z zadaszonej platformy nad placem, dostrzegł coś nietypowego. Jedna z przybyłych nie pasowała do zdjęć z akt. Miała na sobie cywilne buty, żadnych naszywek taktycznych, zwykłą szarą bluzkę zamiast regulaminowego umundurowania. Jankowski zmrużył oczy. Poruszała się z niewymuszoną pewnością siebie. To nie była arogancja ani strach, tylko pewność. Jak ktoś, kto już zapamiętał układ terenu, drogi ewakuacyjne, widoczność, personel. Kto do diabła wchodzi na szkolenie Ametyst, tak jakby już je zdała, nazywała się Zofia Nowak. Jej akta były czyste, zbyt czyste. Major Orłowska zwróciła na nie uwagę już wcześniej. Zaledwie siedem stron, niejasne przydziały, żadnych odznaczeń, ale na samym dole jedna linijka sprawiła, że oblał ją zimny pot. Poprzedni poziom dostępności, kryptonim Ametyst, archiwalny. Nigdy nie widziała statusu archiwalny przy nazwisku żyjącego kandydata, a już na pewno nie przy kimś, kto był uznawany za cywila. Później Orłowska trzykrotnie obejrzy nagranie z monitoringu. Zofia nie gapiła się jak turystka, nie podążała za innymi. Jej wzrok śledził drogi ewakuacyjne, lustrzane szyby, martwe punkty, a jej dane kontaktowe w razie nagłego wypadku? Utajnione, nie puste, wyczyszczone. Jankowski patrzył, jak wchodzi do formacji, spokojna, cicha. Na papierze cywil, ale w jej bezruchu było coś, co tu nie pasowało. Ona nie jest zielona, mruknął. Jest tylko pokryta kurzem.
Jeszcze tego nie wiedział, ale zasady jego świata właśnie się zmieniły, a system, który myślał, że kontroluje, został już złamany. Słabość była luksusem, za który płaciło się życiem, a współczucie to była tylko słabość w przebraniu. W ośrodku szkoleniowym Wierzbno nie było miejsca na żadne z nich, a sierżant Marek Jankowski dbał o to osobiście. Kiedy kandydaci zebrali się na swoje pierwsze ćwiczenia w terenie, Jankowski czekał na betonowym placu jak lew, obserwując nową ofiarę wkraczającą na jego terytorium. Słońce stało już wysoko, a wilgotne powietrze zapowiadało trudny dzień. Na strzelnicy Gamma siedem wciąż unosiły się duchy złamanych kandydatów. Tory przeszkód stały jak pomniki, na pierwszy rzut oka zwodniczo proste, ale każda linia i każdy zakręt zostały zaprojektowane, by obnażyć i zniszczyć ego. Jankowski przechodził przez formację, skanując twarze. Większość wyglądała zgodnie z oczekiwaniami. Młodzi, szczupli, pełni energii, ale bez charakteru. A potem była ona, wciąż zrelaksowana, z rękami wzdłuż ciała, w cywilnych butach. Ale teraz obserwował ją ktoś jeszcze. Szeregowy Ewa Lis. Ewa nie należała do gadatliwych. Dorastając jako trzecia z siódemki rodzeństwa, nauczyła się, że aby być usłyszaną, najpierw trzeba słuchać. I było coś w kobiecie stojącej obok niej w formacji, co sprawiało, że ciarki przechodziły jej po plecach. Na początku chodziło o sposób, w jaki Zofia się poruszała. Sprawnie, ale nigdy w pośpiechu. Nie potykała się o nowe procedury, nie szukała aprobaty, poruszała się po terenie ośrodka jak ktoś, kto już tu był, tylko nie w ostatnim czasie. Potem przyszło ćwiczenie z bronią. Rozłożyć karabinek M S B S Grot, wyczyścić, złożyć. Czas. piętnaście minut. Większość rekrutów miała z tym problem. Niektórzy panikowali, inni z trudem przebrnęli przez zadanie z nieuzasadnioną pewnością siebie. Zofia podeszła do karabinka, jakby był jej obcy, dotknęła go, jakby mógł ją ugryźć. Jej ręce poruszały się powoli, niepewnie. Ale Ewa zauważyła coś, czego Jankowski nie dostrzegł. Jej wahanie było udawane. Każda część była demontowana z wyćwiczoną łatwością. Jej palce wiedziały, gdzie sięgnąć, czego dotknąć, gdzie przyłożyć siłę. To nie była tylko wiedza, to była pamięć mięśniowa, powtarzalność zrodzona z walki o przetrwanie. Skończyła w niecałe sześć minut, wciąż udając, że ma problemy, wciąż się ukrywając. Ewa nie potrafiła wyjaśnić dlaczego, ale bardziej ją to zmroziło, niż zaimponowało.
A Jankowski nie widział tego, nie chciał widzieć. Każdego dnia jego nękanie stawało się coraz bardziej celowe, bardziej osobiste. Ale Zofia nie reagowała, ani złością, ani zmęczeniem, tylko tak jest, panie sierżancie. Zrozumiałam, panie sierżancie. Żadnej hardości, żadnej intonacji. Ewa widziała już ludzi, którzy się łamali pod mniejszą presją. Ale Zofia się nie uginała. Przyjmowała wszystko jak kamień, wygładzony przez burze, które nigdy go nie poruszyły. Ewa zaczęła mierzyć jej czas biegu. Cztery minuty i pięćdziesiąt sekund na kilometr. Co do sekundy, dzień po dniu. Jak w zegarku, jak matematyka. To nie jest tempo, szepnęła do siebie Ewa pewnego ranka. To jest kalibracja. Nie wiedziała, kim naprawdę jest Zofia Nowak, ale zaczynała rozumieć, kim nie jest. Strzelnica ujawniła coś, co po cichu narastało od dni. Niespójność zbyt precyzyjną, by mogła być przypadkowa. Sierżant Marek Jankowski ustawił się za Zofią Nowak, jakby startował w castingu do filmu wojennego, z założonymi rękami, teatralnym tonem, gotowy skrytykować każde drgnięcie, każdy niecelny strzał. Jego uśmieszek nie był tylko pewnością siebie, to był występ skierowany nie do Zofii, ale do młodszych rekrutów, wciąż zbyt zielonych, by odróżnić kompetencje od okrucieństwa. Tarcze ustawiono na standardowych dystansach kwalifikacyjnych, tych, które oddzielały wyszkolonych strzelców od weekendowych wojowników. Wokół niej kandydaci nieudolnie przyjmowali podstawową postawę, chwyt, oddech, kontrolę spustu. To była symfonia chybionych strzałów i frustrujących przekleństw. Zofia wystąpiła naprzód, jakby odhaczała punkty z listy. Jej postawa była nienaganna, chwyt precyzyjny. Podniosła swój karabinek M S B S Grot powoli, jakby odwoływała się do pamięci, której nie do końca ufała. Rozgrzane powietrze migotało nad jej celownikiem, zniekształcając obraz między nią a tarczą jak miraż. Wystrzeliła. Potem znowu i znowu. Każdy strzał oddany ostrożnie, celowo, jakby starała się nikomu nie zaimponować. Gdy ogłoszono zawieszenie ognia, Jankowski podszedł pewnym krokiem, już powtarzając w myślach upokarzającą uwagę, którą zamierzał wygłosić. Ale w momencie, gdy tarcza wróciła, wszystko się zmieniło. To nie było pięć dziur, to była jedna, pojedynczy, postrzępiony otwór idealnie pośrodku celu. Pięć strzałów, jeden punkt trafienia. Instruktor strzelectwa Feliks Wolski, który przez dwie dekady szkolił oddziały specjalne, zbladł. Widział takie skupienie trzy razy w życiu i za każdym razem nazwisko strzelca było utajnione w aktach, które nie powinny istnieć. Ale Jankowski widział tylko to, co chciał widzieć. Zignorował to, mruknął coś o szczęściu i odszedł, wciąż trzymając się kłamstwa, które wokół niej zbudował. Potem nadszedł trening walki wręcz i to wtedy wszystko zaczęło pękać. Styl Jankowskiego był brutalny, surowa dominacja, czysta siła. Jego pokazy nie były instruktażem, były zastraszaniem. Rzucał kandydatami o matę, jakby to była wiadomość. Dostosuj się albo krwaw. Zofia została sparowana z Grabowskim, byłym zapaśnikiem cięższym od niej o trzydzieści kilogramów, z pewnością siebie kogoś, kto nigdy nie przegrał. Wyglądała na niepewną, wahającą się. Ruch, który wykonała, był podręcznikowy, dokładnie taki, jak pokazał Jankowski. Grabowski z hukiem upadł na matę, wstał, skinął głową. Koniec ćwiczenia. Nie do końca. Szeregowy Ewa Lis obserwowała z boku, bardzo uważnie. To, co zobaczyła, nie było wahaniem, to było udoskonalenie. Tuż przed ruchem Zofii jej ciężar ciała lekko się przesunął. Chwyt poprawiła o milimetry. Dźwignia, której użyła, nie ta, której uczył Jankowski, była czystsza, szybsza, mądrzejsza. Kiedy Jankowski próbował poprawić jej formę, mówiąc, by użyła więcej siły, a mniej finezji, Zofia tylko skinęła głową. Ale jej skinienie nie mówiło: zgadzam się. Mówiło: robiłam to z ludźmi, którzy naprawdę się liczyli. Każdy dzień przynosił nowe próby upokorzenia jej i każdego dnia Zofia odpowiadała tym samym zautomatyzowanym spokojem. Tak jest, panie sierżancie. Zrozumiałam, panie sierżancie. To było nie tylko niepokojące, to było niemożliwe do sklasyfikowania. Nie dawała im żadnej złości, żadnej słabości, żadnych wskazówek. Była dymem na polu bitwy pełnym ognia i nikt, ani Jankowski, ani rekruci, ani nawet Lis, nie miał pojęcia, do czego tak naprawdę się przygotowuje. Punkt zwrotny nadszedł w czwartym tygodniu. Kapitan Sroka nazwał to ćwiczeniem sprawdzenia z rzeczywistością, ale wszyscy w bazie wiedzieli, czym to było. Egzekucją na oczach publiczności. Zasady: przetrwać trzydzieści sekund przeciwko pięciu najlepszym z Wierzbna. Jeśli poległeś, odpadałeś. Żadnych odwołań, żadnych przeniesień, tylko czarna plama w aktach, która ciągnęła się za tobą jak duch. A w samym centrum tego wszystkiego stała Zofia Nowak. Większość wciąż nazywała ją Kowalską, pseudonimem z cichszej przeszłości, ale ludzie, którzy się liczyli, zaczynali podejrzewać, że to nie jest jej prawdziwe nazwisko. Ogłoszenie nastąpiło po capstrzyku, gdy wyczerpanie zacierało granice między strachem a jasnością umysłu. Jutro oddzielimy pozorantów od prawdziwych twardzieli, powiedział im Sroka, stojąc w świetle reflektorów jak prorok zwiastujący burzę. To nie jest ćwiczenie, to objawienie.
Następnie spojrzał jej w oczy. Nowak, od pierwszego dnia masz problemy z podstawowymi kompetencjami. Zobaczymy, czy cokolwiek z twojego cywilnego życia się przyda. Pozwolił, by cisza się przeciągnęła. Pięciu na jedną. Bez powtórek, bez wymówek. Jeśli po trzydziestu sekundach będziesz nadal stać, uznamy to za cud. Szepty, a potem cisza, gęsta jak smoła. To nie był test. To była publiczna egzekucja, ubrana w doktrynę i podana z uśmiechem. Ale wtedy coś się zmieniło. Uśmiechnęła się. Niewyzywająco, niesarkastycznie. Cichy, niesamowity spokój, jakby słyszała starą melodię, której nikt inny nie słyszał. Szeregowy Ewa Lis, obserwując z drugiego rzędu, poczuła, jak ściska jej się żołądek. Każdy instynkt, który ignorowała od pierwszego dnia, zaczął krzyczeć. Wybrali złą osobę. Do rana wieść się rozeszła. Żołnierze z każdej jednostki znaleźli powód, by się pojawić. Sanitariusze przygotowali zestawy urazowe. Oficerowie polowi obstawili obwód. Nawet major Orłowska przyszła ze skrzyżowanymi ramionami i nieprzeniknionym wzrokiem. Całą noc spędziła na ponownym czytaniu akt Nowak. Jedna linijka z poświadczenia bezpieczeństwa nie dawała jej spokoju. Kategoria archiwalna, tylko do obserwacji. Sklasyfikowane w folderze cieni. Potem przyszła piątka. Lisowski, Wilk, Kaczmarek, Sokół i Grabowski. Każdy z nich starannie wybrany, każdy elitarny. Rozciągali się nonszalancko jak drapieżniki na szczycie łańcucha pokarmowego, absolutnie pewni, że wynik jest już przesądzony. Ale kiedy Zofia Nowak wyszła z magazynu sprzętu, powietrze się zmieniło. Jej chód był inny, skupiony, precyzyjny, wydajny, niewyszkolony, uwarunkowany. A kiedy podwinęła rękawy, blizny powiedziały wszystko, czego nie było w jej aktach. Ślady po kulach, chirurgiczne nacięcia, pamiątki po odłamkach. Wszystkie zagojone, wszystkie prawdziwe. Major Orłowska wypuściła powoli powietrze. Ona nie jest kandydatką, zrozumiała. Jest reliktem czegoś, czego nie mieliśmy już zobaczyć. Kapitan Sroka podszedł do linii, podnosząc gwizdek. Żadnej broni, żadnego wydłubywania oczu. Utrzymaj się na nogach albo się poddaj. Kowalska, jakieś ostatnie słowa? Zofia odwróciła się do niego, a tym razem jej głos nie był cichy. Nie głośniejszy, ale jakby bardziej obecny, jakby słowa były rzeźbione w samym leśnym powietrzu. Tylko jedno pytanie, panie kapitanie, powiedziała Zofia Nowak. Jej głos był pewny. Kiedy to się skończy, czy w końcu przyzna pan, że nigdy nie wiedział, na co patrzy?
Pięciu napastników zaczęło się rozchodzić, tworząc luźny półokrąg. Ich ruchy były płynne, pełne pewności siebie ludzi, którzy trenowali razem od lat. Omówili swój plan poprzedniej nocy, przytłoczyć ją szybkością i kątami natarcia, uderzyć mocno i szybko, zrobić to czysto, upokarzająco. Sierżant Jankowski podniósł gwizdek. Jeden ostry gwizd i plac eksplodował. Grabowski był pierwszy, całe sto pięć kilogramów. Pędził naprzód jak pociąg towarowy z opuszczonym ramieniem, gotowy do zderzenia. Gdyby trafił, byłoby po wszystkim, zanim by się zaczęło. Ale Zofii tam nie było. Przesunęła się dokładnie o dwadzieścia centymetrów w lewo w ostatniej możliwej chwili. To nie był odwrót, to było przekierowanie. Grabowski potknął się, wpadając w pustą przestrzeń. Jej dłoń dotknęła podstawy jego szyi tylko raz. Chirurgiczne uderzenie. Nogi się pod nim ugięły, zawalił się jak budynek, którego fundamenty cicho zniknęły. Leżał w pyle, mrugając w niebo, które przestało mieć sens. Następnie nadciągnęli Lisowski i Wilk, atakując z obu stron. Ale Zofia znowu zniknęła. Fizyka ich zdradziła. Zderzyli się w pełnym biegu, plącząc kończyny, uderzając kolanami, dwie bronie zwrócone przeciwko sobie przez jej nieobecność. Zanim zdążyli wstać, była już między nimi. Uderzenie dłonią w ramię Lisowskiego, ręka bezwładna. Kopnięcie w kolano wilka, staw zablokowany. Koniec. Kaczmarek wszedł nisko, szybko, kalkulując. Sięgnął po jej nogi, ale tam, gdzie powinny być nogi, ich nie było. Uniosła się nad nim jak dym, a jej łokieć z przerażającą precyzją połączył się z podstawą jego czaszki. Zwinął się w kłębek natychmiast. Minęło mniej niż dwadzieścia sekund i został tylko jeden. Sokół, strateg, cichy drapieżnik, ostatni na placu boju. Ale teraz jego ręce drżały, postawa chwiała się. Patrzył nie na partnera do sparingu, ale na coś, na co nie miał słowa. Ona nie walczyła, ona coś wyrażała, jakby przemoc była językiem, a tylko ona mówiła nim płynnie. Major Orłowska patrzyła z obwodu, a krew odpływała jej z twarzy. Ten tatuaż, ledwo widoczny pod podwiniętym rękawem Zofii, wszystko potwierdzał. Sześć równoległych linii, jedna przekreślona, jednostka Ametyst, oddział Widmo. Operatorzy, których akta nie istniały, których działania nigdy nie pojawiały się w raportach, których przetrwanie często oznaczało, że czyjeś inne nazwisko zostało pogrzebane. Siódma linia, przekreślona, oznaczała, że uznano ją za zmarłą, a jednak stała tutaj. Sokół cofnął się o krok, potem o kolejny. Poddaję się, szepnął. Jego głos był ledwo słyszalny w osłupiałej ciszy.
Zofia nie uśmiechnęła się, nie triumfowała. Po prostu sprawdziła pozostałych, jednego po drugim. Jej dotyk był teraz delikatny, kliniczny, upewniając się, że nie doszło do trwałych obrażeń. Zniszczona została tylko duma. Ciszę przerwała szeregowy Ewa Lis, która zaczęła klaskać. Najpierw cicho, potem głośniej. Inni dołączyli, potem kolejni, aż cała strzelnica Gamma siedem stała na nogach, nie świętując, ale oddając hołd. Nie oklaskiwali zwycięstwa, uznawali prawdę. Przez tygodnie przebywali w obecności czegoś niezwykłego i byli zbyt ślepi, zbyt aroganccy, zbyt konwencjonalni, by to zobaczyć. Zofia podniosła ręcznik, zarzuciła torbę i odeszła z tą samą niewymuszoną gracją, z jaką przybyła pierwszego dnia. Tyle, że teraz wszyscy w końcu zrozumieli, na co patrzyli. W ciągu kilku godzin Zofia Nowak została po cichu przeniesiona. Jej nowa rola – instruktor zaawansowanej walki. Jej prawdziwa przeszłość wciąż zapieczętowana, jej nazwisko nigdy więcej nie wypowiadane na głos. Ale te osiemdziesiąt trzy sekundy będą odbijać się echem po ośrodku Wierzbno przez lata. Nie jako ćwiczenie, ale jako redefinicja tego, jak naprawdę wygląda śmiertelne zagrożenie.